Hmm, Cześć, witajcie w kolejnym odcinku i na sam start mam dla was w sumie trochę informacji, bo zrobiłem sobie lepszą wędkę z tych, z tego demonitu i łowiłem sobie w wodzie, w oceanie głównie i zdobyłem takie skrzyneczki. Otworzymy sobie je po pokonaniu Wall of Flesh, bo musimy się przygotować na hard mode'a. Dodatkowo był deszcz slime'ów, no ale nie nagrywałem, więc go wam nie pokazałem. No ale i tak nic nie straciliście, bo już go widzieliście. Ale dodatkowo dostałem szlamowy hak, więc zaraz sprawdzę, czy jest lepszy od mojego. Dodatkowo to jeszcze gwiazdka many. No i te rzeczy zaraz sobie z nimi podziałamy. Hmm, zasięg ma duży, no ale jak duży? Hmm, ten ma trochę większy. Hmm, tylko że ten jest potrójny i tak się zastanawiam, który byłby lepszy. Chyba zostawię na razie sobie ten. Dodatkowo mam tutaj takie w sumie useless bloczki. I zaraz sobie je z nich pozy- pozyskamy coś lepszego. Hmm, w tej maszynie powinniśmy z tych bloczków pozyskać coś cenniejszego. No dokładnie, widzicie, jakie tam przedmioty dostajemy? Teraz jeszcze to. No i widzicie, co dostaliśmy. Hmm, przyszedł także kupiec i fajnie, gdyby miał dla nas lepszą wędkę, ale jest niestety no to mała szansa. Hmm, chyba nie ma dla nas nic cennego. No więc teraz pozwiedzamy sobie dungeon, ponieważ podczas przygotowań do hard mode'a w dungeonie może być sporo ciekawych przedmiotów. Hmm, będę sobie oznaczał pochodniami skrzynki, żeby ich nie zgubić. No a dzięki pochodniom będą znacznie lepiej widoczne na mapie. Hmm, tutaj jeszcze nie byliśmy. Hmm, widziałem tą pułapkę, ale myślałem, że... Nie wiem, co myślałem.
O, ja nie mogę używać przedmiotów. Jakąś klątwę na mnie rzucili. Hmm, tutaj kolejna skrzynka, tym razem biomowa. Hmm, w nich są w sumie chyba najlepsze przedmioty, ale pewien nie jestem. O, tutaj był kluczyk, to bardzo fajne. Hmm, tylko mam mało zdrowia i to jest problem w sumie. Hmm, skrzynki sobie oczywiście oznaczam. O, i tu na dole jest skrzynka, którą możemy otworzyć. Kurde, jest tu jakiś ciekawy przedmiot, a nie mogę go zdobyć, bo wpadł pod bloki. Hmm, to chyba nie zadziała. No właśnie. Kurde, no i nie zdobędę tego. Hmm, a szkoda. Hmm, wiem, że jest tu strasznie ciemno, ale nic na to nie poradzę. Hmm, dobra, otworzymy sobie tę skrzynkę kluczem, który dostaliśmy wcześniej. Hmm, i dostaliśmy chyba naprawdę fajny przedmiot. Hmm, z tego co pamiętam, to jest naprawdę dobre, tylko ma jakoś mniej obrażeń. Nie wiem. Zaraz to sprawdzimy. Hmm, jest ona całkiem fajna, ale czy lepsza od mojego miecza? Znaczy włóczni? Hmm, nie wiedziałem, co się stało i... i umarłem. Chyba zbyt niebezpiecznie tu jest dla mnie. To jeszcze sobie zawalczymy z tym okiem.
Hmm, tutaj jeszcze skrzyneczka. Hmm, ta sama broń co wcześniej. Wezmę od razu jeszcze piekielny piec, bo się przyda. Hmm, zdobyliśmy laleczkę voodoo, która jest nam potrzebna do pojawienia się bossa, więc całkiem fajnie. Kolejny krok naprzód. No, to na koniec jeszcze wam opowiem o mojej wyprawie do dżungli, którą zdoby-, zrobiłem zaraz po wyjściu z piekła. No i wyglądało to tak, że chciałem sobie nazbierać przynęty, no i poszedłem w stronę dżungli, a że przynęty mało nazbierałem, to poszedłem jeszcze dalej i pozwiedzałem sobie dżunglę i znalazłem tam więcej rzeczy, niż się spodziewałem. No więc na sam start pokażę tutaj, że wyłowiłem dwanaście skrzynek. Mało, bo mało, no ale jak już mówiłem, miałem mało przynęty. No i tutaj znajdują się przedmioty, które zdobyłem z dżungli. No to po pierwsze tutaj jest ta skrzynka. Jest tutaj w sumie wszystko i nic ciekawego jednocześnie. Jakieś tam bronie. Hmm, raczej są słabe, więc nie będę ich i tak używał. No a teraz druga skrzyneczka. Hmm, też są tutaj różne przedmioty. Rudy i w ogóle, bo jednak sobie hmm, zbierałem surowce. To jeszcze jest, są te rzeczy wyfarmione, więc bardzo fajnie. No bo jednak byłem bardzo długo w tym biomie. No i teraz najfajniejsze przedmioty, jakie zdobyłem, hmm, które znajdują się w trzeciej skrzynce. No i proszę bardzo. Po pierwsze pięć kryształów życia.
Hmm, bardzo nam się to przyda, bo brakuje nam jeszcze jednej, jednego serduszka, żeby mieć aktualnego maksa bez mikstur. Tutaj mamy jeszcze dwa oka, ale pokonam je pewnie poza nagraniem. Dozownik do miodu, którego w sumie raczej nie potrzebujemy. No i to jest całkiem fajne, zaraz wam pokażę. No, widzicie, taki rekinek za nami lata, więc na razie będziemy go używać. Hmm, teraz dżungla prezentuje się w ten sposób. Jest tutaj marmurowy biom, którego nie zwiedzałem jeszcze. I w sumie znalazłem kilka ciekawych rzeczy. Po pierwsze znalazłem dwa nowe ule, tutaj i chyba tutaj jest drugi, hmm, którego nie zwiedziłem. No, a, a nie, tutaj jest drugi. No więc to są dwa nowe ule. Hmm, ten i ten już hmm, wyczyściliśmy. Hmm, tutaj znalazłem takie duże drzewo i w sumie jest to całkiem fajne. Tutaj była na dole skrzynka w korzeniach. I tutaj tak samo było drugie takie wielkie drzewo. I tutaj też była skrzynka. No i to chyba tyle. Dwa duże drzewa, dwa nowe ula, marmurowy świat. Chyba powiedziałem o wszystkim. Na ryby sobie połowiłem, więc te dwanaście skrzynek zdobyłem. No i tutaj są przedmioty, które zdobyłem też. No, to do widzenia.